Chcemy, aby zwierzęta były postrzegane w sposób osobowy, albo jeżeli ktoś woli, po prostu podmiotowy. Wydaje mi się, że jest to jakiś znak równości, prawda?
Mhm.
Czy, czy nie trzeba zwierzęta postrzegać jako osoby, aby traktować je podmiotowo?
Zawsze staram się pamiętać, żeby dodawać właśnie to pozaludzkie. Natomiast jeżeli chcemy wprowadzać takie słowa, no to praktycznie moim zdaniem nie ma możliwości, żeby tego oporu gdzieś tam uniknąć. Natomiast jeżeli jeszcze chodzi słowo o samo słowo osoba, no to ono jest w ogóle bardzo, no można powiedzieć, problematyczne, tak? No bo na przykład słownik języka polskiego definiuje osobę jako po prostu na pierwszym miejscu jako jednostka ludzka. Natomiast no, kwestia jest o wiele bardziej złożona. Na przykład warto zwrócić uwagę na to, że choćby delfiny uzyskały w Indiach przez władze Indii status właśnie osób pozaludzkich. I to właśnie zmiana jakby nazewnictwa pociągnęła za sobą także zmiany legislacyjne, bo dlatego, że zaczęliśmy delfiny właśnie w Indiach inaczej nazywać, no to nielegalne stało się ich krzywdzenie, wykorzystywanie i tak dalej. I wydaje mi się, że właśnie opór, który czujemy przed takimi zmianami, wiąże się dokładnie z tym, że my po prostu um, chcemy dalej wykorzystywać zwierzęta, to znaczy innymi słowy, nam jest po prostu wygodniej nie wprowadzać takich zmian, no bo wprowadzanie takich zmian będzie wiązało się tak naprawdę z przewartościowaniem e, całego naszego stosunku do zwierząt, pociągnie za sobą wiele różnych zmian, nie tylko takich obyczajowych, ale także e, możliwe, że prawnych. No a ludziom niestety jest na rękę wykorzystywanie zwierząt z bardzo wielu różnych powodów, także takich prywatnych, no bo po prostu e, lubią jeść e, produkty odzwierzęce.
Odwoła się do definicji y, słownika, jakiego? Słownik języka polskiego, tak?
Tak, słownik języka polskiego na pierwszym miejscu jest to po prostu osoba, jednostka ludzka.
Mhm. Ja czytałam obszerny artykuł profesora filozofii, księdza, profesora filozofii na temat właśnie historii ewolucji. Przez ile wieków teologowie pracowali nad zdefiniowaniem tego słowa. Czyli to jest słowo tak na serio, moim zdaniem teologiczne. Ktoś je definiował, pracował, pracował nad świadomością zbiorową, jak ma być postrzegane. Jeżeli ja znam pobudki stojące za definicją tego słowa, wiem, jacy filozofowie maczali w tym palce i jakie grzeszki mają za uszami. Jeżeli na przykład maczał w tym palce święty Tomasz z Akwinu, no to wiemy, że on był tym, który rozpromował palenie ludzi na stosach. No to pytanie, czy on będzie dla mnie tym autorytetem, czy ja muszę podążać jego tokiem myślenia. I jak to się ma do tego jakaś definicja? Kiedy my znamy całą historię, znamy kontekst, wiemy, co to słowo robi, ile krzywdy się z tym wiąże, Y, czy nas obowiązują te definicje? Czy my jednak czynnie powinniśmy to zmieniać, pracować, wpływać?
Zacznę od tego, że wiele definicji jest naprawdę bardzo problematycznych i zupełnie, można powiedzieć, nie pokrywających się z rzeczywistością.
Mhm. No właśnie, właśnie.
Mam na myśli na przykład chociażby definicję słowa właśnie zwierzęta. To znaczy często słowniki definiują to jako na przykład wszystkie istoty żywe z, z wyjątkiem człowieka. No właśnie mi się wydaje, że często definicje są po prostu odzwierciedleniem bardziej takiej ogólnej świadomości ludzi, a nie stanu faktycznego. No właśnie wydaje mi się, że definicja słowa zwierzęta czy zwierzę bardzo dobrze to odzwierciedla, dlatego że no oczywiście wiemy z biologii, że człowiek też jest zwierzęciem, jakby człowiek, na przykład też mówi się, że zezwierzęcenie, że jest takim bardzo negatywnym słowem e, odnoszącym się do człowieka, ale z drugiej strony człowiek nie może być po prostu bardziej zezwierzęcony niż jest, ponieważ sam jest zwierzęciem, tylko że ludzkim.
No. Wow. No straszne.
No ale niestety właśnie w definicji zupełnie tego nie widać, ponieważ no, jest to, są to istoty z wyjątkiem człowieka, tak?
Mhm.
Czyli jakby zupełnie język nie podąża tutaj nawet za opisem rzeczywistości, mimo że to też jest jedną z jego ważnych funkcji, więc jednak na przykład u nas na studiach nie było takiego przywiązania do tych tradycyjnych definicji, bo przecież jest oczywiste, że język ewoluuje i że znaczenia słów zmieniają się właśnie razem z, z różnymi zmianami, które dzieją się właśnie na, świe- na świecie, ze zmianami społecznymi i tak dalej.
Mhm. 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 Mhm.
Więc jakby to nie jest tak, że mamy definicję i ona po prostu będzie obowiązywać nas przez kolejne pięćset lat, nie? Bo wiadomo jest, że język właśnie się zmienia i, i powinien się zmieniać.
Mhm.
No ale niestety właśnie niektórzy uważają, że jeżeli jest tak, no to skoro przez tyle czasu tak było, to, to musi tak być i nie idzie za tym żadna głębsza refleksja. No ale to tak naprawdę widać nie tylko na poziomie właśnie słów języka, ale różnych innych kwestii, że, że ludzie po prostu ciężko im przychodzi refleksja na różne tematy, ponieważ no, wygodne jest to, żeby, żeby nie wiedzieć często.
Mhm. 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 Y, a czy masz jakieś takie inne słowa, które są dla ciebie bardzo istotne? Y, z-, domyślam się, że karnizm, skoro użyłaś, czy karnista użyłaś, y, w swojej poezji, to słowo rozumiem, że jest dla ciebie istotne.
Mhm.
Czy myślisz, że ono w ogóle już, y, jakoś tak się przedostało do świadomości społecznej, czy bardzo słabo? Czy ludzie raczej nie rozumieją tego słowa poza weganami?
Znaczy, szczerze mówiąc, ja nie spotkałam się, żeby ktoś poza weganami, takim też środowiskiem bardziej może naukowym, bo wiadomo, że słowo karnizm, karnizm zostało też już przyjęte na przykład w Animal Studies i tak dalej. Jest ono też używane. Natomiast tak jak rozmawiam z ludźmi gdzieś tam na ulicy, którzy nie są weganami, no to raczej nie znają tego słowa. Natomiast dobrze, że ono weszło, dobrze, że jest dyskutowane też w różnych środowiskach, także tych naukowych związanych z Animal Studies, bo tak naprawdę moim zdaniem to słowo jest jednym z najważniejszych takich właściwie neologizmów, jakie powstały, bo jeżeli coś nie jest nazwane, to właściwie ciężko jest to w ogóle zakwestionować.
Mhm. To nie istnieje.
Tak, właśnie przez to, że to słowo nie istniało, to tak naprawdę też ta, ta właśnie ideologia, jaką karnizm jest, często albo nie była dostrzegana, albo była uznawana jako coś zupełnie, w cudzysłowie, etycznie neutralnego, to znaczy, że to jest normalne i tak po prostu jest.
Mhm.
I ludzie nie widzieli, że to po prostu jest rzeczywiście ideologią. Też w ogóle samo słowo ideologia często według niektórych ma takie nacechowanie trochę.
Mnie bardzo też ciekawi, jak ludzie manipulują słownictwem, bo masz rację, słowo ideologia nie ma w sobie nic złego, jest nawet czymś dobrym, bo ja, ja zdecydowanie wolę ludzi, którym w życiu o coś chodzi.
Mhm.
A ideologia, ja musiałam aż sobie sama sprawdzać, y, czym jest ideologia. Y, dowiedziałam się, że jest to y, oczywiście jakiś światopogląd plus strategia działania, y, jak, ten, jak to coś osiągnąć, ten cel.
Mhm.
Więc nie ma w tym nic złego. Lepsi są moim zdaniem ludzie, którym w życiu o coś chodzi, niż ludzie tacy, którym o nic nie chodzi.
Tak, no właśnie, ono jest tak właśnie odbierane bardzo często negatywnie, że często nawet sami weganie uważają, że, że nie, że oni mają nic wspólnego z żadną ideologią. No ale oczywiste jest to, że weganizm ideologią jest, no bo jak mielibyśmy argumentować to, że weganizm nie jest ideologią, skoro e, przeciwstawny mu karnizm jest ideologią?
No, <laughs> czyli z czym?
Jakby obie to, ob, zarówno karnizm, jak i weganizm są ideologiami i jakby nie powinniśmy tego odbierać w sposób właśnie negatywny, no bo przecież nie każda ideologia, ludziom się kojarzy, że to jest coś takiego właśnie krzywdzącego, negatywnego, ale przecież jest mnóstwo ideologii, które właśnie mogą służyć e, dobru, służyć właśnie dobrej, słusznej sprawie, a nie tylko e, krzywdzącej.
Mhm.
Także też wydaje mi się, że tutaj powinniśmy bardziej iść w kierunku e, przy, przywrócenia takiego prawdziwego, pierwotnego znaczenia temu słowu, a nie tego negatywnego.
Mhm. A jak ty definiujesz słowo ideologia?
Znaczy dla mnie jest też ciekawe to, że nie ma czegoś takiego jak weganizm nieideologiczny w ogóle, bo na przykład niektórzy mówią, że um, a to są na przykład weganami ze względów zdrowotnych, czy dla klimatu, czy dla zdrowia, ale przecież weganizm, e, nawet właśnie ze swojej definicji, e, to jest styl życia, czy właśnie postawa etyczna, która zupełnie nie ma nic wspólnego, nie musi mieć nic wspólnego ze zdrowiem, czy klimatem i tak dalej. Ona jakby z gruntu jest ideologiczna, więc mówienie, że jest się weganinem, ale nie ideologicznym, no to jest jakby oksymoron trochę wręcz.
Mhm. Tak. Tak, tak. A jak rozumiesz to słowo ideologia?
Nie zastanawiałam się może jakoś bardziej nad definicją, ale wydaje mi się, że taki może system właśnie różnych przekonań, zarówno gdzieś tam uświadomionych, jak i nieuświadomionych, który gdzieś tam dyktuje naszymi, naszymi czynami, zachowaniem, myśleniem.
Tak? Aha, czyli światopogląd. Bo ja właśnie gdzieś wyczytałam, że to jest światopogląd plus strategia wdrożenia jakiegoś wywierania wpływu na otoczenie, żeby, żeby to się jakoś ziściło.
Mhm.
Nie wiem, czy to jest, czy to z kolei jest dobrą definicją. Czyli, no właśnie, to jest ciekawe, że jest to słowo powszechnie y, y, używane, stosowane, a wcale nie jest oczywiste znaczenie tego słowa, prawda?
Mnie też to bardzo śmieszy, bardzo chętnie stosowane jako, tak, jako narzędzie manipulacji słowo pseudo. Ja ci przesłałam artykuł, ja go mam tutaj otwartego, ja może tutaj zerknę do tego artykułu, bo tam być może jeszcze byśmy mogły cokolwiek skomentować, ale nawet tam się pojawia. Każdy, kto się nie podoba tym, którzy nas nienawidzą, ale to jest w ogóle bardzo śmieszne, że nazywa obrońców zwierzę, zwierząt pseudo, pseudoekologami. To słowo pseudo, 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 pseudoekolodzy, pseudo, wszystko jest pseudo dla nich.
Mhm.
Wszystko jest pseudo.
Ale jest bardzo dużo takich określeń.
I mnie też to śmieszy.
Tak.
Zauważyłeś, jak bardzo chętnie używają tego przedrostka pseudo?
Tak, ale w ogóle jest mm, bardzo dużo takich określeń, które e, gdzieś tam mają na celu zdyskredytować nas jako wegan. Znaczy właśnie albo pseudoekolodzy, albo nie wiem, ekoświry, e, albo wegeterror, vegan terror.
Mhm.
Przecież zresztą swoją drogą słowo e, vegan terror nawet zostało użyte w piosence tego Hemingwaya w e, Influenzie.
Mhm.
Także to też jest już słowo, które gdzieś tam e, weszło trochę do uzusu. No i niestety jest dosyć często używane, to znaczy ja sama nieraz zostałam nazwana właśnie wegańską terrorystką, wegeterrorystką. No ale to używanie takich słów jest, jest po prostu chęcią jakiegoś takiego zdyskredytowania właśnie, ubliżenia, które zupełnie no, nie jest, nie jest zasadne, no bo co wspólnego z terrorem ma weganizm, który jest właśnie z definicji niekrzywdzeniem, więc to też jest zupełnie nielogiczne.
Mhm. Ale y, a co myślisz o takim zrównywaniu weganizmu z, z ekologią? Bo, no bo istnieje tutaj pewna sprzeczność.
Mhm.
Nie wiem, czy ty ją zauważasz, czy ty masz poglądy proekologiczne.
Mhm. Znaczy, jak najbardziej mam poglądy proekologiczne, ale jednak zdecydowanie odcinam ten temat od samego weganizmu. To znaczy na przykład um, nie ma żadnego powodu, żeby przechodzić na weganizm ze względów ekologicznych, dlatego że choćby nie ma powodu, żeby kupować na przykład nietestowane kosmetyki ze względów ekologicznych.
Mhm.
To się robi tylko i wyłącznie dla zwierząt.
Mhm.
Tak samo nie ma powodu, żeby nie chodzić do zoo, czy do delfinariów, czy oceanariów ze względów ekologicznych, bo też robi to tylko i wyłącznie dla zwierząt. Więc tak, tak naprawdę no, nie ma czegoś takiego jak weganizm właśnie e, dla, dla planety czy dla, czy dla, dla ekologii. Natomiast no, z pewnością no, ja mam poglądy też bardzo proekologiczne, ale zdecydowanie oddzielam je od y, weganizmu.
Mhm.